Komu pan będzie kibicował dzisiaj?
Dzisiaj w tej chwili Czechom.
A po następnym meczu?
A na, na tym drugim to oczywiście, że Polsce. No. Normalne, że Polsce.
Jaki pan wynik typuje?
Polska musi wygrać. Nie ma na to innych możliwości, nie widzę tutaj. No wynik będzie 2-1 dla Polski.
Komu kibicujecie, to już wiemy, ale jaki typujecie wynik?
2-1 dla Polski.
I jak myślicie, kto strzeli bramki?
No, głównym faworytem Lewandowski.
A kto ze strony przeciwnika?
No na pewno jakiś napastnik, ale dopóki piłka w grze, zobaczymy co się będzie działo.
E, Jaki pan wynik typuje?
No chciałbym chociaż 1-1, no. Nie mówię, że była porażka dla Polski, ale 1-1 byłby bardzo nas leczył ten wynik, a Czesi, żeby wygrali z Grekami. To oczywiście to było dla nas dużo lepiej niż, niż myślimy, no. Nie bądźmy takimi optymistami do końca, bo wiadomo, że Rosja to będzie ciężki mecz, ale 1-1 był nam, jestem 1-1.
Czy Polska wyjdzie z grupy?
Oczywiście, że tak. Rosja pierwsze- pierwsze miejsce, Polska drugie. Grecja trzecie i Czesi na ostatnim miejscu.
E, Ja chciałbym jeszcze zapytać o taką rzecz, bo to cały pan jest biało-czerwony. E, Czy po prostu e, jak Polska wyjdzie na pierwsze miejsce jednak to będzie wielka niespodzianka. Ale oczywiście rozumiem, że będzie też dla pana wielka radość.
No oczywiście tak, przyjechałem z Waszyngtonu, także specjalnie na te euro, no to będzie bardzo ważne dla mnie, bardzo ważne, chciałbym. Także przyjechałem tutaj taki szmat drogi, także liczy się każdy gol.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Będzie pan mógł to zobaczyć.